Hej, z tej strony witam was Dante dziewięć dziewięć siedem siedem. W kolejnym odcinku zagrajmy w Super Mario sześćdziesiąt cztery D S. No dobrze, chciałbym na chwilę wrócić do domu duchów. Jest tam parę rzeczy jeszcze. Klasycznie pokonujemy ducha i wchodzimy do klatki. Gwiazdka przełącznikowa w piwnicy. No jak miło, że nam od razu mówią, gdzie się mamy udać, co? Myślę, że najszybciej będzie tędy. No windą mi się nie chce zjeżdżać, więc po prostu przywalimy tutaj tyłkiem. Wydaje mi się, żebyśmy otrzymali obrażenia od upadku z wysokości, abym tak spadł po prostu z tej windy bez tej techniki. No wiadomo, jest tutaj dość płytko mimo wszystko. No i Wario odblokował przejście do przełącznika i tym samym do gwiazdki, tylko jest teraz mały problem, gdyż nie jest on najszybszą postacią. A gwiazdka jest dość daleko. O, jak widać, już się wyczerpała. No ale w sumie Wario i jego siły potrzebujemy tylko do tego, żeby zniszczyć ten czarny blok. A myślę, że możemy teraz wziąć jakąś szybszą postać typu Mario i nim po prostu zdobyć gwiazdkę. Więc dobra, idziemy. Oczywiście wciąż chciałbym się przygotować jakoś do tego. Tak wybić się od, z przełącznika. O, dobra. No mamy w sumie drzwi, które prowadziły na karuzelę. Nie wiem, czy byłoby to szybkie użycie ich, czy nie. No w sumie zajmuje trochę oczywiście, jak przechodzimy przez te drzwi. No jeżeli ta karuzela się kręci dalej, no to też może być to bardzo mylące. To wo-, wolę po prostu przebiec wokół. Okej. No była tam też tam krata, więc nie wiem, czy Luigi mógłby w sumie użyć czapki niewidki tam przejść. Okej. Weźmy w sumie dowolną gwiazdkę, może tylko nie pierwszą, bo chyba przy pierwszej nie będziemy mieli niestety drzwi w środku, a to ważne, żeby je mieć. Hmm. Tylko jest teraz taki mały problem. Musimy się dostać na samą górę, ale nie wiem, czy Wario jest tam w stanie się w ogóle dostać. Metalowa czapka nic nam nie pomoże w tym przypadku. Być może z tego bloku wciąż możemy w takim razie wyskoczyć. O, dobra, jednak jest lepiej niż myślałem, ale gdyby nie było tego bloku, nie wiem, czy by się dało doskoczyć. Dobra, wchodzimy.
No, ponieważ mamy w sumie dom duchów za sobą, ale wciąż mamy tu bonusowy poziom. I o ile zdobyłem tutaj jedną gwiazdkę i uratowałem Luigiego, to nie zdobyłem gwiazdki za czerwone monety, bo jest potrzebny właśnie Wario, żeby ją zdobyć. Okej. No jak pamiętamy, jeżeli tutaj spadniemy, nie giniemy. Tylko, tylko zostajemy odesłani na początek tej lokacji. Nic się nie stanie, zakładam. Dobra. No wolałbym cię nie dotykać. Dzięki. Tu było tak prawo, lewo. Hmm. Chyba ta czapka Luigiego by się przydała. Tutaj była jedna czerwona moneta na pewno. Zakładam, że Mario też mógłby się do tego dostać, używając Power Flowera. Ale nie wiem, czy Wario coś tutaj może zrobić. No nie licząc zmienienia się oczywiście w inną postać. No i tutaj nie te drzwi, co trzeba. Ale dobra. Prawo. Lewo. Już nie pamiętam do końca, gdzie mamy iść po tym. Hmm. No spróbujmy na prawo, co? Okej, prawo, lewo, prawo i chyba w lewo teraz. Dobra. Możemy albo użyć... Przepraszam bardzo. Może lepiej pokonajmy tych panów. Albo możemy użyć tych platform, albo skoczyć po prostu. Ale wolałbym się pozbyć na chwilę tych duchów. Spróbujmy long jumpa zrobić w takim razie. No nie, no to może być trudne w sumie. Złapać to i nie wylądować w przepaści. Więc dobra, użyjmy może jednak tej platformy. Dobra, o, tego użyjemy, żeby zdobyć tę monetę. Szósta, nieźle. Wiem, gdzie jest ostatnia. I w sumie przeostatnia też wiem, gdzie jest, więc spoko. Dobra. Oj. Zapomniałem, że nie ma nic na środku, co? Ale dobra. To przebiegnijmy gdzie trzeba. Czyli prawo, lewo, prawo, lewo. Okej. No i tutaj mamy Big Block, którego nie możemy zniszczyć. Jako inna postać niż Wario. Czy da się jakoś zdjąć czapkę, żeby zmienić się w Wario, czy muszę oberwać? Nie wiem. Załóżmy, że muszę oberwać. Okej.
No i dobra. Już definitywnie chyba spokój z domami duchów wszelkiej maści w tej grze. Wow, kolejna gwiazdka mocy. Stajesz się silniejszy dzięki mocy zamku. Czy chcesz zapisać? Na razie nie. Okej. No w tym momencie w sumie chyba po prostu damy wyjść z poziomu. Mógłbym to i zginąć, żeby mnie wywaliło, ale już dobra. A w sumie tam zanim wyjdziemy z ogrodu, to też trochę minie, więc myślę, że nie jest wcale dużo wolniej, jeżeli znajdziemy się w holu i tędy przejdziemy. To w tym momencie chciałbym wrócić do Dire Dire Docks przez prąd strumieniowy through the Jet Stream Sam. Okej. Okay. No i niestety trochę nas czeka pływania. Mówię niestety dlatego, że gramy jako Wario, który jest bardzo powolny. No gdybyśmy mogli się zmienić w Mario albo w Luigiego, to byśmy mogli płynąć szybciej, szczególnie jako Luigi. Tylko problem w tym, że tam gdzie się chcemy udać, to akurat tam są te czapki, więc jak już je zdobędziemy, to już nie będzie to miało znaczenia i tak dla nas w sumie. Szkoda, że nie ma jednej czapki tutaj, po tej stronie. To byśmy szybciej przepłynęli przez ten tunel, ale dobra. Przynajmniej twórcy są łaskawi, nie dali, że nie ma tutaj wody i trzeba robić wall jumpy. Tak, żeby dostać się na górę tunelu. Widziałem to w niektórych hakach Super Mario sześćdziesiąt cztery, ale oczywiście jeżeli coś takiego byłoby zrobione w sześćdziesiąt cztery D S, to byśmy mogli tylko jako Mario to zrobić, no bo tylko Mario ma wall jumpy. Luigi ma owszem potężny skok, ale nie może odbijać się od ścian. Więc wykonuje tylko ten jeden mocny skok, ale nie aż tyle, żeby się dostać na górę tego tunelu bez wody. Okej, w każdym razie. I teraz szukamy tych niebieskich krążków. No już mieliśmy w tym poziomie zabawę w Superman sześćdziesiąt cztery z przepływaniem przez okręgi. Ale tutaj jak widać będzie jeszcze coś takiego. Może najpierw trochę zaczerpniemy świeżego powietrza. Przyda się, bo skoro tak wolno pływamy, to jest duże ryzyko, że nam się skończy tlen i zginiemy. Okej, no i teraz musimy przepłynąć przez te krążki. Nie wiem, czy muszę to zrobić idealnie w kolejności, ale przydałoby się tak uczynić właśnie. O, świetnie. Chodziło mi o to dokładnie, czy jeżeli na chwilę pominę jakiś krążek, to czy w tym momencie muszę od nowa powtarzać, czy już mi gra będzie liczyła od czterech wtedy na przykład. Ale dobra, udało się. Chociaż no nie mów hop, póki nie przeskoczysz, bo trzeba jeszcze tę gwiazdkę zdobyć. Weźmy w takim razie tutaj na powierzchnię i weźmy metalową czapkę.
Metal Gear Wario. Wario krzyczy, jakby spadał w przepaść, ale obrażeń od upadku nie otrzymaliśmy, więc chyba okej. Chociaż chyba jeżeli nie ma wody i skoczymy po prostu, to otrzymamy obrażenia właśnie od upadku. Mimo żeby się zdawało, że no skoro jest metalowy, to musi być taki no niezniszczalny, nic mu się nie stanie. No ale może, może o to chodzi, że jest ciężki przez metal i dlatego jeszcze gorzej jest, jak spadnie, nie wiem. Okej. Jeszcze jedna gwiazdka. Surfowanie po kupie, by zdobyć przełącznikową gwiazdkę. A, no i tutaj właśnie do akcji wkracza też Wario. Przynajmniej już nie musimy płynąć przez tamten tunel. Chyba to był ostatni raz, gdy musieliśmy przez tamten tunel płynąć. Okej. Mamy skorupę. I tutaj mamy przełącznik. Tutaj co jest? Trochę monet. No gdybyśmy robili sto monet w tym poziomie, to by się przydało, ale już zrobiliśmy, więc w sumie nie jest nam to potrzebne. O, chwila. O, gwiazdka jest tutaj po drugiej stronie zatoki. Okej, udało się. No wiadomo, o co chodzi oczywiście, nie zdołamy tam dopłynąć tak o. Tylko trzeba użyć skorupy. Dobra. To w takim razie zapuszczamy się jeszcze niżej, co jeśli chodzi o podziemia. Chociaż zakładam, że Dire Dire Docks było dość nisko. No ale jeśli chodzi o sam hub, no to idziemy tutaj. Hmm. No Little Lava Land już zrobiliśmy. Może chciałbym dokończyć w takim razie pustynię, bo tam coś było, co Wario był potrzebny. Co to był za dźwięk? To był chyba królik, nie? Być może jest jakiś tutaj królik unikalny dla Wario. Ale go nie widzę. Czy może się czaić gdzieś w jakiejś lokacji obok? Nie wiem. O, jest tutaj rzeczywiście. No nie, chciałem złapać królika, nie Toada. Przepraszam tu. Okej, udało się. Wow, złapałeś mnie z takimi grubymi nóżkami? Czy może teraz powinienem nazywać się szefem? Jeżeli mnie upuścisz, dam ci ten klucz. Masz! Dziękuję bardzo. Mimo że mnie tak trochę obraziłeś, zakładam. No, klasycznie możemy grać minigry. No, kontynuujemy bez zapisywania.
No zakładam, że raczej tak nie złapię wszystkich tych królików. Tak po prostu przechodząc między poziomami, ale pewnie będzie jakiś odcinek, gdzie złapię resztę tych królików, których nie złapałem wcześniej. Okej. Co my tu mamy? Stań prosto na czterech filarach. To była dość ciekawa misja, jak pamiętam. I nawet trudna. Przede wszystkim nie wiem, czy Wario będzie dobrym pomysłem, żeby dostać się na te cztery filary, bo musimy wejść na nie, a potem je uderzyć tyłkiem. Hmm, no Mario byłby chyba tutaj idealny. Dziękuję. Dobra. Hmm, tutaj będzie skorupa, ale wolałbym latającą czapkę. Okej, no i teraz musimy przyfasolić wszystkie cztery filary. No wydawałoby się, że w takim razie potrzebny jest Wario, jego niespotykana siła, ale z tego co wiem, to na szczęście nie jest konieczne. Każda inna postać może przywalić. Dobra. No jeszcze jedno, mam nadzieję, że mi się nie wyczepi teraz czapka. Okej, udało się. Jak widać, wierzchołek piramidy przestał po prostu istnieć. No w sumie nie jest to taka łatwa misja, żeby wpaść na to, co zrobić, zakładam. Jest po prostu napisane, żeby stanąć na filarach, ale nie żeby w nie uderzyć. Hmm. Może chciałbym się zmienić w Wario z powrotem teraz, ale nie wiem, czy mam jakąś okazję. Gdyby ten Fly Guy może mnie zauważył. No jestem bardzo blisko, ale z jakiegoś powodu... O, bij mnie proszę w tu. No. Dziełki. No i znaleźliśmy się w znanej nam piramidzie. Możemy nawet zauważyć gwiazdkę, którą wcześniej zdobyliśmy. O, już w sumie daleko jest ode mnie. Tym razem jednak udamy się do nowej lokacji, gdzie nie mogliśmy wcześniej się dostać. Chociaż nie mogliśmy. W teorii da się tam dostać, tylko że trzeba się bawić na różne sposoby. Na pewno pamiętam, że w oryginale dało się tam wskoczyć, nie używając właśnie tej windy, co nas tam dawała. I tutaj widzę, że został dołożony brick block, który trzeba zniszczyć z jakiegoś powodu. Takiego bloku nie było. Co oznacza, że Yoshi chyba nie będzie w stanie tutaj wejść, przynajmniej nie jeżeli nie użyje jakiejś czapki wcześniej. Okej, wolę nie, no, nie otrzymać obrażeń od upadku, co?
No i niespodzianka. Kto tutaj chodzi? Kto przełamał pieczęć? Obudził starożytnych. Wario tak się przejął, że się drapie po pośladkach, okej. Nie lubić światła. Uuu. My nie lubić intruzów. Teraz bitwa oko w oko. Okej. Musimy przewalić w te oczy. Chcesz coś zobaczyć od razu? Czy jak staniemy na grobie, tak. Jeżeli tutaj staniemy, będziemy bezpieczni, ale tym samym nie możemy w ogóle posunąć tej walki naprzód. Te ręce będą po prostu tłuc wokół. Ale my nic nie osiągniemy w ten sposób. Nie możemy też tutaj uzupełnić życia w żaden sposób. Pozostaje tylko zejść i próbować znowu. Ojej. O, dobra. No widać, o co chodzi. Trzeba przywalić te oczy, co nie jest oczywiście łatwe, bo ujawniają się tylko na krótki okres czasu. Ale dobra, jedne są za nami. No oczywiście trzeba uważać nie tylko na obrażenia od oberwania od tego, jak nas zmiażdżą te ręce, ale też na to, że mogą nas rzucić po prostu. Uuu, co się dziać? Zmiażdżeni jak kamyk! Ty tak silny! Ty rządzisz starożytną piramidą! No, przynajmniej dzisiaj. Teraz weź gwiazdkę mocy. My spać w ciemnościach. Okej. Dziękuję bardzo. Wziąłem też tutaj Wario dlatego, że on musi tylko dwa razy uderzyć w te piąchy, aby móc je pokonać. No czyli cztery razy musi razem uderzyć ogólnie, żeby wygrać. Natomiast jako Mario i Luigi bodajże musimy trzy razy uderzyć w jedną piąchę, żeby ją zniszczyć, czyli trzeba sześć razy je uderzyć. Więc myślę, że Wario jest dobrym pomysłem na tę walkę. Okej. Ale to jeszcze nie jest koniec. Gwiazdka przełącznikowa z Toxboxami. No i tak się składa, że kolejna gwiazdka też będzie wymagała Wario. Znowu trzeba będzie przyjść do tych Toxboxów. O, właśnie do nich. Zobaczmy, gdzie one są. Okej, lepiej uważać. Jak wiemy, tutaj jest natychmiastowa śmierć, jak wpadniemy.
Okej. Tylko teraz jest ta trudniejsza część zadania, bodajże w tamtej oazie. Po drugiej stronie mapy pokaże się gwiazdka. Najgorsze jest to, że są te toxboxy i mogą nam zablokować drogę. Czy jest jakiś toxbox, który tutaj po tej prawej stanie? Hmm. Mam w sumie jeszcze jedno wyjście, bo w tym momencie nie potrzebuję Wario, prawda? Mogę wrócić po prostu i przebiec jako Mario albo Luigi. Chociaż Wario pewnie jest smutno, jak tak sobie myśli, że o, jestem tylko po to, żeby zniszczyć jakieś bloki. Hmm, no ale tutaj ciężko będzie przeskoczyć jako Wario, prawdę powiedziawszy. Dobra, może lepiej będzie zmienić na Mario albo Luigiego. Chwila. Okej, lepiej uważać. Ona trzeba nie skakać w tym momencie tam, bo jest Toxbox. Dobra. Chyba bym wolał Mario wziąć, bo jest szybki. No to wracamy tam. Okej. Okay. Uh. Dobra. Udało się, świetnie. No myślę, że Wario też by był w stanie tam dotrzeć, ale... Dobra już. No to jeszcze jedna gwiazdka. Znowu udamy się do piramidy. W sumie to będzie podobna gwiazdka do tej, co się musieliśmy wspiąć na szczyt piramidy. Też trzeba będzie wejść do środka i trochę się wspiąć. Hmm. No dobra, myślę, że weźmiemy Mario znowu. Dobra. Przykro mi, Mario, że cię tak eksploatujemy, ale jesteś dość dobrą postacią, ani słowa. Polećmy w takim razie. Czy uda się wlecieć prosto do tej dziury? Prawie, no. Daję sobie cztery na dziesięć za to, dobra. Okej. No dużo wyżej skaczemy, mam wrażenie, w tej grze niż w oryginale. Pamiętam, że niedawno grałem w wyścigi w Mario sześćdziesiąt cztery i aż tak łatwo nie było tutaj wskoczyć, używając typu jumpa. W porównaniu do tego tutaj. I to mówię grając jako Mario w tym momencie.
Co w teorii powinna być dokładnie ta sama postać, co w pierwowzorze. Bo rozumiem, jakbym przełączył na Luigiego i jako Luigi tak wskoczył łatwo triple jumpem. O, no i mamy srebrne gwiazdki. Tylko z tego co wiem i tak musimy wdapać się jeszcze wyżej, żeby zdobyć wszystkie te srebrne gwiazdki. O, jak miło, że się złapałeś, co? Teraz tylko nie zlecieć. Co prawda przez większość czasu po prostu wylądujemy w zwykłych piaskach i nie zostaniemy od razu wsiąknięci, pokonani, ale trzeba będzie wracać tam. Okej, może lepiej poczekać. Dobra. O. Jest srebrna gwiazdka. No i teraz gdzie jest kolejna? No trzeba uważać strasznie. Świetna kamera, dziękuję. Cieszę się, że jestem w stanie zobaczyć, gdzie ląduję. O. Dobra. Hmm. Czy skoczyć, czy... Okej, udało się, świetnie. Hmm. No, otrzymałem obrażenia, ale przynajmniej tu mamy gwiazdkę i tu jest jeszcze jedna. I generalnie ta gwiazdka była też w oryginale, tylko że zamiast srebrnych gwiazdek mieliśmy po prostu monety w tych miejscach. Z tego co wiem, nie trzeba było nawet tych monet zdobywać, tylko trzeba było bardzo blisko się nich znaleźć. Dało, więc dało się tę gwiazdkę zdobyć, nie zdobywając ani jednej monety. Oczywiście byłoby to pewnie dość ciężko osiągnąć, ale pewnie by się dało tak zrobić, co? W wersji na sześćdziesiąt cztery D S zakładam jest nieco łatwiej, no bo mamy srebrne gwiazdki, no to wiemy, że one są kluczem do rozwiązania tych, tej łamigłówki. Myślę, że są bardziej oczywiste niż po prostu monety jakieś na losowych platformach, tak jak w oryginale. Z drugiej jednak strony w oryginale chyba się dało tę gwiazdkę zdobyć od razu. Tutaj z kolei musimy mieć tę misję zaznaczoną, żeby te srebrne gwiazdki się pokazały. Więc to trochę zajmuje, zakładam. No ale jeśli nie zależy nam akurat, żeby tę gwiazdkę zdobyć jako pierwszą, to myślę, że nic takiego złego się nie dzieje. Okej, w każdym razie. To udałbym się może jeszcze do Hazy Maze Cave i zrobił powiedzmy jedną gwiazdkę. Pływająca bestia w jaskini. Tak, pominąłem tę gwiazdkę, bo uznałem, że trzeba mieć łajo, żeby ją zdobyć. No i w-, niby tak, ale w praktyce nie. Zresztą zobaczymy, jak tam dojdziemy. Hmm, no bodajże będziemy musieli ominąć teraz Głazy. O, chcemy omin- ominąć głazy, nie umiemy uniknąć jednego pająka. Ojej, jak poleciał ten super, żebym tylko nie mógł monety za niego zdobyć, co? Spokojnie tam. Gwiazdkę za sto monet chcę zdobyć przy innej okazji. Okej. Mam wrażenie, że te głazy są inteligentne i wiedzą dokładnie, gdzie się znajdujemy i spróbują wtedy zmienić kierunek i w nas wjechać. No dobra. Trzeba się zapuścić tu do jaskini. No jest tutaj trochę jazdy tą windą. O Jezu, chciałem uderzyć, ale dobra. Za to oni mnie uderzyli. Ale nic się nie dzieje, mam tutaj wodę właśnie, żeby uzupełnić zdrowie. I mamy też sympatycznego dinozaura mającego być plezjozaurem, czyli Dory. Bodajże ma to być morski smok. I generalnie to nazwa Dory, imię Dory tak brzmi, jakby to miała być dziewczynka, ale z tego co wiem, ma to być raczej płci męskiej osobnik. Możemy nim sterować, w zależności od tego, gdzie popatrzymy. Chciałbym tak zobaczyć twój profil, Dory, proszę. Może być ciężko, chociaż nie, no jak się tak obrócisz. No według Nintendo Power Prima Games to ma być właśnie ona, a nie on. Ale kto tam wie. Pamiętam, że tutaj ta wysepka była trudniejsza. W wersji na Nintendo sześćdziesiąt cztery była dużo wyżej, trzeba było właśnie użyć Dory, żeby się na tę wysepkę dostać. Z kolei Wario może tutaj po prostu wskoczyć i nie ma żadnych problemów. Tylko że mamy tutaj głaz, który może zniszczyć tylko Wario ze swoją mocą. Jednak jeżeli tutaj przyjdziemy jako inna postać i nie mamy Wario, to z tego co mi wiadomo będzie tutaj po prostu czapka Wario na głowie Dory. No i po prostu możemy ją wziąć, no i zniszczyć głaz i zdobyć gwiazdkę, więc w sumie nie musiałem chyba odblokować Wario tylko po to, ale dobra już. Ogólnie Dory wygląda nieco inaczej. Pamiętam, że w oryginale nie miała tych gogli. Miała taką minkę taką <laughs> strasznie śmieszną, jakby była strasznie taka smutna. Proszę, nie krzywdźcie mnie. Tutaj wygląda na taką bardziej zadowoloną po prostu. No w sumie chyba ten wygląd właśnie jest już takim domyślnym wyglądem, który ma ta postać w wielu grach, który się przyjął. Bo będzie w sumie jeszcze w kilku grach ta postać, nie będzie, że tylko tutaj sobie pływa. Okej.
To co? Myślę, że na tym byśmy skończyli ten odcinek. Jak myślicie? W kolejnym bym chciał już do końca zrobić Hazy Maze Cave i być może jeszcze parę takich ukrytych gwiazdek, być może kojarzycie. Jedna jest w tajnym przejściu w Hazy Maze Cave, a druga jest pod fosą, ale to oczywiście jeszcze zobaczymy. To byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!